Siemaneczko ludziska, witamy was bardzo serdecznie.
Dobry. Cześć.
No, w dzisiejszym odcinku lecimy do opuszczonej willi. Jak widzicie, już jest ciemno, więc dreszczyk będzie fajny, nie?
W końcu.
I zobaczymy, co się wyda. 50 km stąd opuszczona villa. Co? Pakujemy menażki i lecimy. Yo!
Szybciej, szybciej, szybciej.
Yo, yo, yo!
Yo!
Aha. Już jakieś tworzywa tytoniowe. <laughs> Ale widać przepisową maseczkę. A co tam pan kupił?
Więc tak. Nie mów nikomu. Pueblo dwa razy.
No.
Kurz.
<laughs> Oho.
Pueblo dwa razy beżowe. OCB.
Oho, oho.
Cytryna! Z klejem, który nigdy kurwa nie wiem, że...
No.
O, przepraszam.
A gdzie wyroby zielono? <laughs>
U mnie pod poduszką.
Dobra. Tam mamy 50 km, lecimy, go. Dobra, jeszcze szybciutki update. Bierzemy coś do picia, żeby nam się w trasie nie chciało pić.
Kola.
Oh yeah. Co bierzemy? Dobra, jakieś energetyki weźmiemy, nie? I lecimy, żeby nie być w środku nocy tam.
Albo ten turecki ulu, bulu, coś tam. Nie wiem.
Dobra. Szybki update'ik, weźmiemy coś do picia jeszcze i lecimy w drogę. Yo! Dobra, szybki update'ik drogi jeszcze. Mamy wam coś do wyznania, chłopacy. W opisie <laughs> pisało, że straszy w tej willi.
Prawdopodobnie straszy i niby są duchy.
Więc co wy na to?
<laughs> Tam jest zjazd, się zawrócimy, nie?
Nie? Nie no już teraz się nie opłaca, już daleko jesteśmy na autostradzie, jedziemy i zobaczymy, co się okaże. Wystarczająco świateł mamy, co?
Mnie to tam wiesz. Mnie to tam wiesz, mam to gdzieś.
<laughs>
Jeden z chłopakami zawsze wiesz.
No, więc co, my to z Leszkiem jak zawsze tu walimy zara i nas nie będzie to obchodziło.
No właśnie. Tutaj, tu coś tam jest schowane, więc...
<laughs> Nie no, a tak serio to no, to podobno we willi straszy, a to pewnie pogłoski tylko, ale zobaczymy, różne rzeczy się na świecie dzieją, więc...
No, najlepsze jest to, ja nie wierzę w duchy, ale jak tam zacznie straszyć znowu czy coś, to w końcu zacznę wierzyć.
No. Znając życie, Kacper się wypierdoli i powie, że coś go pociągło. <laughs>
A Damian coś odjebie śmiesznego, jak zwykle.
Ja jadę do domu. No, dobra. Widzimy się na miejscu, yo. Siemaneczko, my już jesteśmy przed miejscówką.
Lampą świecisz.
Właśnie wam pokażę, to jest na stronie ulicy. Tam to się znajduje ta opuszczona villa. Więc my wbijamy od razu i za płotem wam nagramy, żeby teraz nie było przypału, że jak nas auta będą oglądały.
Dobra, no więc tak za bardzo nie widać, ale z zewnątrz tak to się prezentuje. Obejdziemy naokoło i spróbujemy wejście znaleźć, żeby tutaj nie świecić latarkami, gdzie auta jeżdżą. Ogólnie teraz znajdujemy się za willą i szukamy miejsca, bo wszędzie są pospawane i zabetonowane dziury. Więc lecimy, może chłopacy coś tam znajdą. Jak widzicie, tutaj wszystko jest tak pozamurowane, zabudowane. Ale obskoczymy, może jednak znajdziemy jakąś dziurę, co?
To musi być niedawno, bo jeszcze przed miesiącem co ludzie pisali, że fajna villa, że tylko uważaj w środku.
No, no.
To musi być niedawno. I pewnie dlatego zamknęli już.
Możliwe, ale mi się wydaje, że byśmy znaleźli gdzieś dziurę. Obczajmy co naokoło i jak już
Może ktoś wyrwał coś, może gdzieś da się wejść.
No.
Trzeba sprawdzić, bo możliwe, że oni zrobili tak, że wyciągnęli, rozwalili, weszli i zamykali, żeby jakby nigdy nic nie było.
No. To obejdziemy willę naokoło i poszukamy jakiejś dziury. Jak będziemy już w środku, to wam nagramy, żeby teraz tu nie świecić i nie ściągać uwagi aut. Dobra, ogólnie przeszliśmy całą tutaj budowę i
O. Nie, o, dobra.
znaleźliśmy tutaj wyrąbane drzwi i właśnie możemy w sumie wejść, nie?
No, dobra, to trzymaj.
Czekaj, wezmę na chwilę. O, wchodzimy. Tu rozpalcie w sumie wszystkie. To rozpal tą mocną lampę, co ty masz, Damian.
Dobra, to może tam zgasić.
No. Ja wezmę sobie tutaj do trzymania i będę dobrze was oświetlał.
O, nie ma, to świetnie.
To co? Zaczynamy od prawej strony?
Możemy.
Bo tam są schody. Ej, to może pójdźmy tutaj, co? Co wy sądzicie? Gdzie zaczynamy? Pokażcie.
To. Muszę się o tym.
O kurczaki. Kompletna dziura. To co, zaczynamy tutaj, to będzie mniej do obejścia chyba tędy, co?
No, możemy to.
I co to? I co ty mówisz, to jest willa, ta?
Tak, to jest willa.
I tu straszy? <laughs>
Nie. To się nie nadało. Chcecie jedną tą mocną? Nie. A działa?
Tu jest ogólnie jakieś przejście, nie wiem, czy to piwnica, możemy iść zobaczyć.
No.
A nie, tutaj nic nie ma.
Nie no.
Możecie zobaczyć sobie.
No. A tu...
Jest po prostu taki jakby schowek może kiedyś czy coś.
Możliwe, że wygląda na toaletę, jak widzisz.
<laughs> Bez kitu.
Może tu była toaleta, serio?
<laughs> Możliwe.
Chociaż...
To ja będę za wami szedł, co?
Się coś oglądamy. Nie no, może zobaczymy.
Lecimy po schodach do góry?
Zdjęcie trzeba robić, pamiętaj.
No, dobra.
O nie, Damian lampka siła. Sufię do plecaka.
Obczaimy światło i zaraz wracamy.
Dobra.
Lecimy.
Kasper, wbijaj.
Ja bym pilnował tu.
Dobra.
Już wszystko oświetlone?
Ale schody są strasznie krótkie. Krótsze niż mój but.
Głośniej.
No. Problem z tym, że ja muszę patrzeć się na kamerę, gdzie chodzę.
Oho.
No. Właśnie tu jest to. Uwaga.
Tu nie, Damian, nie idź tam nawet. Czy tam jest przejście?
O.
Jest kompletna masakra z przejściem.
Dosyć zawalone. O, dziura w dachu, jak widać. Chodźcie, lepiej wchodzić tu pojedynczo. Dobra.
Chodź, daj mu telefon.
No.
Nagram.
Cały czas się nagrywa.
Dobra. Tu wam nagram, tu w sumie nic nie ma.
Dobra, idź.
Jest tylko tak jakby przejście na kolejny strych.
To jest poddasze.
Poddasze, dokładnie. Tam nie ma co iść, bo jak tutaj jest taka dziura, to nie wiadomo, czy jest wytrzymała podłoga, nie? Nie ma co ryzykować w sumie. Dobra, lecimy na dół i do drugiej połowy, co? No ogólnie wam powiem, że ta villa jest w stanie krytycznym, bo jak widzieliście, cały sufit i podłoga się zarywa. Więc tam, gdzie uważamy, że lepiej nie ryzykować, to nie idziemy. <laughs> Ja myślałem, że ktoś krzyczy dzień dobry po polsku.
Co państwo chcą?
<laughs> A tu Lesiu w dziurze. Tu jest ogólnie spoko, bo nas nikt nie zobaczy, nie? No zobaczcie, jaka dziura tu jest.
Ogromna.
Dobra, lecimy?
Lecimy dalej, nie? Niestety, przy okazji.
Ja będę na blisko oświetlał, a wy może na dalej, nie?
Dobra.
Niestety nie wiadomo dokładnie, co to była za villa. Nie, w ogóle nie czytałem, nie?
No.
Aha.
Ale podobno straszy.
Podobno.
Podobno.
Ale to wiadomo, mogą być bezdomni, mogą być jacyś inni ludzie, albo po prostu jakiś ten budynek sam siebie się zawala. Jest też to.
Dokładnie. Ale to w ogóle nie wygląda na jakąś willę zamieszkałą, nie?
Znaczy, teraz już nie.
Albo serio kupę czasu minęło? Nie, tu nic nie ma. Jakiś brodzik do mycia się.
Do golenia się.
To pewnie płytki, nie? Co to podnieść.
Ej no. <laughs> Płytki już pościągane są.
Ej, co?
Tutaj mamy pokój dziecięcy. <laughs> O, tu się ciekawie zapowiada.
Łóżko piętrowe. No. Kurwa, nie było.
Schodzimy. Uważajcie, bo schody są takie wypukłe. Ale tu ogólnie można dobrą biwę nagrać.
No.
<laughs> Co to, raca? Raca, nie? Raca, no.
Adi, zobacz.
O, stary. <laughs> Jakiś karnister na olej, nie?
Ej, to jest to, co wtedy widzieliśmy chyba.
Może być.
Ten karnister na olej, nie?
Pamiętasz? Tak, to było tak zamurowane.
No, no, no.
I to jest to właśnie. To jest wejście było. Tylko czy musi być tu góry ta blacha?
No bo była zamknięta, pewnie wyjebali, nie?
Chyba tak.
Tam dalej to wejdźmy tutaj na razie. Kotłownia, nie?
No, zobacz.
No.
Uwaga,
Jakiś stary hajcyl. Ale śmierdzi olejem, więc...
No, to jest Heizöl.
No i tym bardziej mieli kiedyś takie te baniaki, żeby ten olej się nie wylał na olej, znaczy diesel, nie?
No, diesel można też tu palić. A to jest Getriebe.
To tu proszę panowie <laughs> nie zapalajcie fajki.
Nie, to się nie pali. Nie, ale...
Ale fajnie ogólnie tu jest, bo tutaj no, nikt nas nie zobaczy, nie?
Nie. Ej, czekaj, ja otworzę. Już
Co ty chcesz tu otwierać? <laughs>
chciałem otworzyć. Zdjęcia trzeba porobić.
Ja nie wiem, może u góry coś jest ciekawszego, ale ogólnie jest w stanie krytycznym ta villa, nie?
O nie, ta zła wata szklana.
Tu pewnie wyjście z piwnicy do dworu. Co tu mamy? O, tu mamy wejście do góry. Chłopacy, tu jest wejście do góry.
Dobra, Kasper? Sobie popatrz na spokojnie, nie?
Ale musimy się trzymać razem, nie?
No, to Leszek leci za mną?
Nie wiem, jak chłopaki chcą.
Ej, coś tam słyszałem. Bez kitu. <laughs> Tutaj coś słyszałem, ale to może rury stare jeszcze.
Bo te idzie też musi iść.
Tylko uważajcie, bo tu są
A to...
auta, więc żeby nie świecić tak po oknach za mocno.
No.
A to woda była, nie?
No, tak jak kiedyś się przestraszyliśmy do tego.
Czekaj, tutaj też jakiś ten... Bekłeś, kurwa.
Przepraszam.
<laughs> Poczułem.
To jest przypadek.
Tu nic nie ma?
To nie serio, tam nie można wejść ogólnie.
Nie? Ale moja babcia na przykład ma też takie wejście do kotłowni.
No bo to jest...
Bo jakby się miało diesel wylać, to nie przeleje się przez tą ścianę, nie?
A, tam woda kapie. Tak, to jest dla bezpieczeństwa.
Tu nic nie ma?
Nie?
Tu jest zwykłe takie pomieszczenie.
Fajne, ładne.
Spoko, nie? Dosyć mokro tu, nie? Przeczytamy to może w opisie filmu, wam coś więcej damy informacji na ten temat, co tu mogło się znajdywać, nie?
Jasne, jasne. No bo ogólnie to było na spontanie, że Adikowi się nudziło, mieliśmy odcinek nagrać w sobotę, a jednak w piątek wieczorem bardziej się opłaca, bo klimat.
Dokładnie. O, ale tu ludzi poznosiło coś, nie?
Znaczy klimat, to i tak jest tego. No. Czekaj, czemu ja rękę też nie trzyma?
Ogólnie tak z grubsza wam to pokazuję, bo tutaj są tylko wszystko obite ściany.
No ogólnie zdjęcia trzeba porobić zaraz, nie?
No, porobimy zaraz jakieś fajne szoty.
O, patrzcie, no.
<laughs>
Wystarczy termos, kawka i fajrancik jest.
Skitu. Perfekcyjne siedzisko dla ciebie. Dobra, tamtędy weszliśmy. Tu sprawdźmy, co tu jest. O, sracz.
Nie? Nie, zawalone.
Zawalone?
No, śmieciami. Zobacz, ten kamień wygląda jak buzia.
Bez kitu, ale ciekawe, co tam było, nie? Jakaś taka studnia.
Wygląda na studnię, to prawda.
Świeczkę ktoś wrzucił? Zaraz pozabijane ptaki, może egzorcyzmy jakieś to były odprowadzane.
Ale stary to nie musi być.
Ale ogólnie, kurwa, z zewnątrz, nie? Wydawało się straszniejsza ta miejscówka. Nie świeć mi po kamerze. <laughs>
Ej, ale ładny zlew, muszę przyznać.
No?
Zobacz. Jak na nagrobku.
Ej, no bez kitu.
A fajny, fajny.
Tutaj na mydło.
Bardzo. To są gdzieś bardzo możliwe, a jednak tylko ciężej nie.
O, ej, ale ta lampa dobra jest do urbexu.
Mega, no.
Od razu lepiej jakość zdjęcia.
Jest tam coś?
I chyba to też coś było.
Dobra, lecimy do góry?
Albo nie wiem, czy chcesz jednym ciągiem nagrać i później zdjęcia, czy teraz zdjęcia?
Teraz i tak musimy wyjść.
No to w sumie, ale tak, bo jest na wyjściach.
Lecimy piętro wyżej, to znaczy nie piętro wyżej, tylko na parter, nie?
Na parter, dokładnie. O, chodźcie, coś tutaj. To jest śnieg?
Oho.
Weź tu byli.
Tu już się trochę dziwnie wydaje.
To już wiadomo, dlaczego niby tu straszy.
O kuźwa.
Weź, daj to twoje latarkę, uwaga. Czekaj, czekaj. O. O, zobacz, jak są.
Jo, dobra. Nie świećmy tak, bo to jest już to wyższe piętro i mogą auta przyczaić, nie?
Fajnie, trzymaj. Teraz lecimy na środek, czy na drugą stronę?
Ej, tutaj to już taka klatka schodowa, nie? I w ogóle to jest chyba drewniana podłoga, tu uważajcie. Oho. Więcej śmieci. Tutaj wam tak z grubsza poświecę tylko, bo tu jest od strony ulicy już.
Beton jest chyba prosto wylany, wiesz?
O kuźwa.
Ej, to jest...
Jakieś dziwne pomieszczenie.
To się tu pojawiły schody.
Ale tu drzwi są nawet. Ale ten, jakiś nocnik dla dziecka tam jest.
O, to mogę się zobaczyć.
Tu ogólnie podpalali coś, nie?
No, śmieci palili. Do wody. A to z wata szklana.
No właśnie mówiłem, że od strony ulicy nie świecimy za bardzo. To tylko z grubsza zawsze pokażę i... Dobra, przejdę tutaj jeszcze po tych pokojach. Tam jakiś taras chyba był. Oho, tutaj wszystko wywalone. A podłoga drewniana, strach, nie? W takich starych budynkach.
Znaczy nie. Nie, nie, nie. Ogólnie zauważyłem, że to było pręty zbrojeniowe i jest beton wylany z prętami zbrojeniowymi i...
Ta. Ej, dobra, wyjdźmy stąd, bo świecimy za bardzo. <clears throat> Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy grubszą ekipką. Znacie chłopaków z poprzednich odcinków. O, <laughs> a kuku.
O,
Zobaczmy, co tutaj się w tej dziurze znajduje. Ło, stary. Tu jest miliony pomieszczeń.
co jest?
Miliony pomieszczeń, ale nie wiadomo, jak tam <laughs> przejścia są do tych. Ale tu... Za żadną kasę bym nie weszedł na to drewno. Co tam jest? Zobacz sobie.
Ej, wiesz, gdzie to jest? Ej, wiesz, gdzie to jest? To są te schody, co szliśmy tu.
Mówisz?
Tak, bo to te belka i te dziury.
A nie patrzyłem na sufit, wiesz?
Nie, ja patrzyłem. To jest przejście.
Nie. To co, lecimy do góry?
Lecimy do góry.
Tu to już jak będziemy świecić po oknach, to o Jezu. Ty, Damian, ty tak zapewne nie biegaj po tych schodach, bo one są takie chude.
Trzeba
Znaczy mnie tam nie przepraszaj, ale na własną odpowiedzialność, nie?
Tak, pojedynczy najlepiej.
Może pojedynczo idźmy na pewno. Dobra, lecimy?
Damy już iść do góry, ale ostrożnie, nie?
Nie tak pewnym krokiem, bo to jednak widać, że ledwo, ledwo. Znaczy chyba tacy głupi nie byli kiedyś, żeby nie umieli schodów budować. Co?
Jest otwarty teren, będzie nas widać.
To?
Widzisz? I tu dziura.
Ej no.
Dobra.
Ej, tutaj w ogóle nie wchodźmy, bo tu kompletnie są otwarte okna.
No. Tam też jest dziura, wiesz?
Ło, tutaj też. Tutaj jest wszystko pootwierane kompletnie, więc tutaj nie będę świecić. Tu wyjebane dziury są.
Nie duże, nie? Aż nie co świecić.
No. Nie, co, lecimy do góry?
Nie wiem, chcecie. Jeszcze sobie pochodzę.
To dawajcie, obczaimy szybko, co jest u góry i zwijamy stąd, zanim ktoś sygnał da.
Dobra. No dobra.
Ogólnie może nie świećmy aż tak mocno już, nie?
Ja robię tak niżej, nie?
Tu mamy dziurę.
Czyli teraz chuj, wszystko było potwierane z góry, nie?
No. Ej no. Jest zajebiście dużo dziur. A nie chcę wyłączać lampy, żebyście widzieli wszystko. Ogólnie tu to już nas dawno widzą ludzie. Wszystkie te same pomieszczenia, nie?
No, można powiedzieć.
Jak będziecie auto słyszeli, to tak przygaście lampy trochę.
Paweł na dół, lampy.
O. No więc co? Więcej wam nagłieram podłogi, bo nie chcę po ścianach tak świecić przez auta.
Teraz się może nagrywać szybko.
No. Ale tutaj jak widzieliście, każde pomieszczenie jest to samo.
Coś otwarte.
Nic, jakby były jakieś rzeczy. Dobra, lecimy na ostatnie piętro strych. I to by było chyba wszystko.
Ja bym może nie wchodził, co?
O, tutaj lepiej nie wchodzić. Zaraz se chłopacy ogarniecie. Pokażę wam z grubsza strych.
Nie wiem co wchodzi, bo widzicie.
No.
Dobra, no. Ja wejdę. Czekaj, nie wchodź na schody, póki ja tu jestem.
Tu macie zwykły strych po prostu. I dużo aut.
O, bo ja tu chcę zobaczyć. To jest echo.
Prześwieć trochę. O, tak to się tutaj pokazuje i ogólnie to by było wszystko z tej willi, nie? To lecimy na dół i coś dogramy, nie?
Zdjęcia porobić trzeba.
No.
Tu teraz muszę zakończyć zdjęcia zrobić i wrzucić na Insta.
Dobra. No. To my lecimy na dół i zaraz dogramy końcówkę.
Dobra, więc jak widzieliście, willę mamy za sobą. Nie było co tu za dużo do zwiedzenia, w sensie pokoi było dużo pomieszczeń, ale w
Pokoi było bardzo dużo, to prawda.
Ostrożnie trzeba było.
strasznie krytycznym
Stanie.
Albo było potwierane.
stanie były pozarywane sufity.
No, z drugiej strony.
No właśnie.
No, więc
Od pierwszego piętra w górę nie było żadnych, żadne okna nie było zabarykadowane metalem czy coś, więc nie mogliśmy zbytnio nagrywać,
No. Trzeba ostrożnie.
no, te pierwsze parter i piętro było zabudowane, żeby tam nikt nie
bo... A, no to
Ale zdjęcia będziecie
przeszedł.
do drugiego.
mieć, to pokażecie.
No, żeby nikt nie przeszedł, a wyżej już były potwierane ściany, jakbyśmy teraz zaczęli tak świecić i w ogóle to byśmy uwagę ściągnęli ludzi pobocznych, co tu jeżdżą. No więc co? Mam nadzieję, że wam się podobało.
No.
Straszyć na razie jeszcze nic nie straszyło, może przy wyjściu
Nic nie straszyło.
Zależy, która godzina jest.
coś jeszcze się...
<laughs>
A może o godzinie duchów coś by się stanęło.
Chyba 3:33 to jest godzina duchów, z tego co pamiętam.
No, teraz jest 21:47, nie?
Jak się budzisz 3:33?
No, jakby was ciekawiło, to możemy jeszcze za dnia tu zajrzeć i wam to
Jasne, wtedy można wszystkie pokazać pokoje.
Bardziej.
bardziej obadać możemy to, no i co?
I ten strych bardziej można pokazać, nie?
No, dokładnie.
No. Najlepsza była klatka schodowa, mi się wydaje.
No.
No, klatka mi się też bardzo podobała.
Fajna.
No.
Była fajna.
No to kotłownia też spoko było, też ciekawe.
No, kotłownia też była spoko, to prawda.
No, też tam były baniaki były.
I jak był ten duży tank na olej,
No.
No.
też było spoko. Bardzo mi się też podobało.
No, więc nawet jakbyśmy chcieli coś tu rozwalić, co byśmy nigdy nie zrobili, to by nie było już co tu rozwalać.
Nie, bo wtedy by się na nas zawaliło, nie?
Bo
Po co ryzykować?
tu jest już stan krytyczny tego budynku.
Tak.
Dziwota, że w ogóle mamy dach nad głową.
No.
Dobra, to co? To zostawcie lajka do góry, suba, dzwoneczek i co?
A nie na głowie.
Widzimy się do następnego. Siemaneczko.
Komentarze, nie?
Cześć.